Dzień dobry Państwu. Dziś miejsce wskazuje jednoznacznie na tematykę książki, o której będę mówił, a będę mówił o tej cegle, ponad 600 stron, Katedra Bena Hopkinsa. No i to jest książka, którą jeżeli miałbym do czegokolwiek porównać, to nie wiem, bo jest to gigantyczna saga. Autor wykonał, no, mrówczą pracę, bo jak poczytałem z nim wywiady już po przeczytaniu książki, to okazuje się, że on pierwsze notatki zaczął robić, gdy miał nieco ponad 20 lat. Książkę zaczął pisać, gdy miał nieco ponad 40. Pisał ją przez 7 lat, przeczytał mnóstwo książek dotyczących średniowiecza, mnóstwo książek dotyczących czasów, w których ta fabuła się dzieje. Wszystko zaczyna się w roku 1229. Ale gdybym miał Państwu opowiedzieć fabułę w kilku słowach, to nie wiem, co powiedzieć, bo tam jest fabuła, są podfabuły, są różnego rodzaju spojrzenia, perspektywy. Oczywiście wszystko kręci się wokół tej katedry i przepraszam, muszę się posiłkować notatkami, bo sporo tutaj tego jest. Jeżeli chodzi o tę tytułową katedrę, to wedle zamysłu miała mieć dach ze złota, trzy wieże, które przebiją niebiosa, dziewięć ołtarzy i 12 portali dla każdego z apostołów. Także no, benedyktyńska nomen omen praca przy pisaniu katedry. Zresztą tutaj z tyłu Państwo przeczytają, że to jest książka roku według Sunday Timesa i New York Timesa. No ale co naprawdę tutaj jest w tej książce, oprócz tego, że katedra? No, jest życie, jest życie, drodzy Państwo, są herezje, są ekskomuniki, są znane postacie, które istniały. Tutaj znowu posiłkuję się notatkami: papież Grzegorz IX, cesarz Fryderyk II, król Henryk VII. Jest grzech, jest fortuna. Jest fortuna, która może wylądować w skarbcu diecezjalnym, no ale oczywiście wtedy ta osoba, która wykłada tę fortunę, chce też mieć część władzy, chce mieć też część władzy nad ludzkimi duszami, nad ludzkością. Mnóstwo tutaj rzeczy i mnóstwo tutaj historii znajdziecie na styku religii, na styku tego, jak wyglądał wtedy świat. Pojawia się też Kalisz, co bardzo ciekawe dla polskich czytelników i czytelniczek. No a skoro Kalisz, to oczywiście myślimy o Statucie kaliskim, bo i tutaj kolejny taki podpunkt, sami Państwo widzą, że tu fabuła w podfabule, w podpodfabule i tak dalej, i tak dalej. Sporo tutaj jest wątków żydowskich pokazane, ta książka jest również z perspektywy Żydów, jak oni sobie wtedy musieli radzić. Ale głównym bohaterem, takim człowiekiem, który ciągnie całą tę 600-stronicową ponad narrację, i tutaj również posiłkuję się <laughs> notatkami, żeby nie było, że jestem taki mądry, jest Retich Schaffer. To jest bardzo młody chłopak, bardzo dobrze struga figurki w drewnie, finalnie zostaje uczniem kamieniarskim i po 12 latach zostaje mistrzem. On w pewnym momencie stwierdza, że kupi wolność swojej rodzinie. Kosztuje go to 27 marek, co w przeliczeniu wychodzi na 600 owiec, a żeby uzmysłowić Państwu, jak wielki był to dług, jak wiele kosztowała wolność, no to rocznie, powiedzmy, on miał 10 owiec, a ten dług był wart 600. Jak się potoczyły jego losy, jak się potoczyły losy jego rodziny, bo tutaj naprawdę można sobie to spokojnie wszystko rozrysować, kto jest czyim bratem, kto jest czyją siostrą, kto z kim się ożenił i tak dalej, i tak dalej, więc taka pełnokrwista saga. Co jeszcze? No, teraz tak myślę, to gdybym mógł to porównać, to może do Niklasa Natt och Daga, który napisał przecież tę taką średniowieczną historię dziejącą się w Szwecji, kilkutomową. Tu mamy wszystko w jednym tomie. Jeszcze tutaj spoglądam. No oczywiście są wielkie kariery, to znaczy duchowni, którzy chcą się stać hierarchami kościelnymi. Nie wszystkim się to udaje. Są tacy, którzy chcą dojść do tych religijnych zaszczytów po trupie. I nie jest to do końca przenośnia, bo kilka osób w tej książce straci życie. Także polecam Państwu Katedrę bardzo serdecznie. No, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że ona wyląduje na takiej liście najlepszych przeczytanych przeze mnie w tym roku książek. No i teraz opowiadając o tym w takim anturażu, nabiera to zupełnie nowego znaczenia. Wszystko chyba Państwu w skrócie powiedziałem. Jeśli będę miał coś do dodania, to pewnie jeszcze dopowiem, ale naprawdę polecam, kawał dobrej historii i widać, że on nad tym siedział, że jest to zresearchowane, że wiele lat poświęcił, żeby napisać tę książkę. I to jest debiut. O właśnie, o tym nie powiedziałem, że jest to debiut. Co będzie dalej? Zobaczymy. Oby kolejne książki dorównały tej Katedrze. Więc jeszcze raz, Katedra, jak się to ładnie mówi, must read.